Siemano, z tej strony Kucze i gramy dziś na serwerze M S G na Hide and Seek, tak.
Już, kochani, lecimy pierwsze pozdrowienia tej nocy dla Wyczesów z Kalińca, dla protektorian, którzy wiedzą, o co chodzi.
I zagramy dziś tylko jedną arenę, bo, no bo jedną arenę zagramy dziś. Będę dzisiaj troszkę dużo mówił,
Wspaniały, wspaniały tego lata.
ale
The Rock!
tak, chciałem was dzisiaj zaprosić na event, który ja organizuję. Będzie on na serwerze pandacraft kropka p l i tam będziemy po prostu, nagram filmik jakiś tam, nie wiem, półgodzinny, gdzie będziemy się klepać i później wrzucę go na YouTube. Tak. I o, dobra. Pierwszy gracz, pierwszy chowający się zginął. Tylko tak. Tak, mm, chciałbym jeszcze powiedzieć, żebyście mi napisali w tych komentarzach, bo was prosiłem pod ostatnim filmem, jakie chcecie serię i nikt praktycznie mi nic nie napisał, więc chciałem jeszcze raz wam powiedzieć, żebyście mi napisali, jakie chcecie serię. Tak, co o mnie, to wam chyba jeszcze nie mówiłem, mam czternaście lat, mieszkam na małej wsi. Często gram na m c craft games kropka p l, tam możecie mnie znaleźć na, na Z P V P, gram też tam. Mm, gram jeszcze na Play Square Night, tam bardzo, praktycznie najwięcej gram na Supercraft. Tam to po prostu jestem no life, mam już stałe klasy, sto cztery monety, sto cztery games, więc wow, wow, wow. Dobra, mm, nie mam konta premium niestety, tak, ale mam zamiar kupić, jak do tysiąca subskrypcji. Dobra, bo mi się wywaliło znowu. O, lagi. To mnie nie wywaliło i mi się skończyło to nagranie. O. O,
Follow me. This rocks.
Mhm, fajnie. Mhm, zarąbiście. Dobra, ludziska. Ja tylko chciałem wam to powiedzieć. Do zobaczenia. Na razie. Trzymajcie się i narka. Aha, jeszcze jedno. Jeszcze raz was bardzo proszę o to, abyście wbili o dwudziestej na serwer pandacraft kropka p l. Nara.